O, jeden, tam drugi. Witam na kanale Wędkarstwo PL, z tej strony Cezary. Dzisiaj taki piękny, dziki, uroczy zbiornik należący do PZW. Rzeczka wpadająca z lasu, tutaj zapora, taki zalewowy ala mini zbiorniczek, ale fajny, bo jest tutaj troszeczkę różnego rodzaju ryby. Co jest, to zobaczcie na odcinku. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, na inne odcinki, do sklepu internetowego, którym macie link w opisie razem z kodem rabatowym. Także miłego oglądania. Tutaj sobie wypłynąłem i widzę tutaj będą zdobycze na dzień dobry. Widzę na pewno jakieś dwa spławiki żywcowe. O, będą bonusy dzisiejszych łowców. Może zaraz się okaże, że tam jest jeszcze szczupak pod spodem. Zaraz zobaczymy. O, jeden, tam drugi. Zaraz wyciągniemy, zobaczymy. No chodź, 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 chodź. O, no patrzcie, żywca nie ma, ale pierwsza zdobycz. Tam pływało, tam i tam jeszcze, ale tutaj będzie znaleźnych rzeczy. Tam trzeci żywiec. Zaraz pozbieramy. Zdobycze już są. A tam głęboko, głęboko w trzcinach leży jakiś spławik, ale nie będę się za nim już szarpał. Nie chce mi się wbijać w te trzciny, ale o te zdejmę.
O, znajdki. O, tutaj. Tutaj to już jest na czepie jakimś dobrym. Widzę. Tutaj puściło. O tutaj. O co to się zaczepiło? Mhm. Żeby mi się zaraz jeszcze w kotwicę nie wkręciło. Tego to bym nie bardzo chciał. Żeby mi się wkręcało w kotwicę. O, to jest gdzieś tam. Szczupak to raczej nie jest. O. Ale muszę wyciągnąć rękawiczkę, żeby sobie nie pociąć rąk. O, już odczepione. Drugi zestaw. <laughs> I tam trzeci. Zaraz dobijemy się do trzeciego. Oj, tam jeszcze jakiś spławik pływa. Dużo tych spławików w tych trzcinach. Ktoś chyba próbował tutaj coś. Do tamtego będzie troszeczkę ciężej dojść. Ale tutaj taki mały spławik. Ach, znalezione. O, tu nawet białe robaki są. Tu chyba jakiś świeży zestaw. Ale żyłki, ale żyłki. Dużo żyłki. No, spławik jakiś taki dziwny, ale jest, tak? Oho, już tutaj widzę, kotwica moja złapała. Oj. No, dobrze, to tam delikatnie. Mamy do tamtego się dostać. Wbijemy się mocno w trzciny i jakoś go wyciągniemy. Oby szybciej, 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 bo odchodzisz. Ajej.
O, tutaj już bez niczego. Tam jeszcze leży jakiś spławik, ale taki spławik jakiś słabowaty. No dobra, trzeba stąd zmykać. Trzy spławiki. Na dzień dobry. Dobra, wyszliśmy. Także znajdki. Trzy znajdki, trzy spławiki żywcowo. Tam widzę jeszcze jeden spławik. Dużo tych spławików. Tu tyle wędkarzy przyjeżdża. No ale trzy spławiki. Parę złotych jest. Płynę na pierwsze miejsce. Tutaj za chwileczkę sobie stanę. Tutaj dokładnie. I tutaj będę chciał porzucać kastem za szczupakiem. A więc pierwszy rzut. Dzisiaj mam troszeczkę mniejszego jerka. Kaszub, Bites oczywiście. Tutaj specjalną dedykację dla mnie. Taki prototyp, że tak powiem. Dlaczego prototyp? Bo jest tutaj dużo szerszy i ma podobno mocniej pracować. No jak widzę, że dużo mocniej pracuje. A czy będzie łowny? Za chwilę się przekonamy. Mam nadzieję, że będą jakieś zębacze. Pierwszy rzut. Mam nadzieję, że będzie bez <laughs> brania, bo te pierwsze rzuty są zazwyczaj pechowe. O, dobrze, troszeczkę wolniej schodzi. Dobra, machamy dalej. Siedzi pierwszy szczupal, ale zawinął się na wirujący ogonek. Także pięknie. <laughs> Jest pierwszy dziabąk, ale zawsze jest. Nie skocz, nie skocz teraz, nie skocz, nie skocz. O, taki nie za duży dziabąk. Nie zamknij pyska teraz. O, taki nie za duży, wirujący ogonek. Przeskoczyłem z jerka na castingu na Jigmasterka 16 gram. Także znajdki. Tutaj szczupaczek, także fajnie. Płyń, kolego.
O! <laughs> Ale mnie przestraszył skubany. Normalnie aż podskoczyłem, udawał, udawał, tak delikatnie, delikatnie, nagle chlapnął. Ta przynęta. Przypuszczam, kiedyś właśnie mówili mi, że na tym zbiorniku bardziej atakują na wirówki i dlatego też wpadłem na pomysł, żeby spróbować tego Jigmasterka 16. No zobaczę, czy będą kolejne efekty na kaście. Powiem szczerze, pierwszy raz na taką lekką przynętę łowię, 16-gramową. I nawet fajnie czuć na niej pracę tej przynęty. Także machamy dalej. Patrzcie, w jakie piękne miejsce zapłynąłem sobie. Takie bardzo raczej rzadko uczęszczane. Wszędzie dookoła stare, porośnięte. Tam jakie bagniska fajne. Super. Zobaczymy tutaj. Tu jest bardzo, bardzo płyciutko, ale jest bardzo też spokojnie. Tam coś leży. Nie wiem, czy to nie spławik, ale już dzisiaj spławików mam wystarczająco. Także przepiękna miejscówka, dzika miejscówka. Coś się spławia delikatnie. Dobra. Próbujemy, zobaczymy. Jest tutaj oczywiście też dużo karczy, ale mam nadzieję, że będę je omijał. O, delikatnie. Prowadzimy bardzo wolno. Jest bardzo zmulona woda. Nie jest tak czysta jak na żwirowniach, tak jak widzieliście. Tylko o, coś tam wystraszyłem. Mógł to być mały szczupaczek, bo wyskoczył jak ze sprocy. Tam coś po tych chaszczach gania. Zobaczymy, może później to tam rzucimy też. Na razie obrzucamy tutaj każdą dziurkę. <clears throat> Zobaczymy, czy z którejś dziurki może wyjdzie jakiś zębatek.
Tam coś pogoniło. Ciekawe, czy ja tam dopłynę. Tam wiem, że było bardzo dużo karczy. Ale kto nie próbuje, ten nie łowi. I tak sobie po kolei, po kolei będę rzucał, sprawdzał miejsce po miejscu. Zobaczę, może podpłynę tam kawałek dalej, bo z miłą chęcią bym sprawdził tutaj te grążele. Szczupaki bardzo lubią się stać przy grążelach. Patrzcie, ile szumu. Musiałem coś wystraszyć tutaj stojącego. To sum. Stąd wystartował. Patrzcie, aż tam poszedł. Uuu, to mógł być sum. No, weź. Ale posunął się. Ale by były jaja, jakby ciapnął taki sumek.
No i jeszcze obrzucam sobie tutaj te grążele i będę stąd powoli wypływał. Jest tutaj bardzo dużo karczy, już tak raz stuknąłem silnikiem. Trochę strach. O. Bardzo muszę powoli tak wysoką wędkę wprowadzić, gdyż jest tu bardzo płytko. O, nie wiem, czy to było dotknięcie, czy to jakiś czepik. Może w tą stronę? Spróbujmy. Tutaj po dnie. No dobra. Płynę na głębokie wody. W takim bądź razie. No i nieuniknione stało się. Złapałem karcza. Tak myślałem, że w końcu go trafię. Aczkolwiek myślałem, że już tutaj ich jest trochę mniej. Ty nie jesteś szczupak, żeby mnie tak holować. Dobra, trzeba się samemu doholować. Zaraz odczepimy. No już myślałem, że może jakieś branie szczupaka. A tu niestety tylko te powalone drzewa ścięte w jakiejś tam odległości. Nie wiem, czemu nie ścieli ich przy samym dnie. Muszę uważać, żeby silnikiem nie trzepnąć go. Gdzie ty jesteś? On jakoś głęboko pod wodą chyba.
No jest, chyba widzę cię nawet. Jest. Przynęta uwolniona. Dobra, płyniemy troszeczkę na... Może zejdźmy z tych karczów tutaj. W tym czasie rzucę sobie tutaj zraz. Niech nas prąd ściągnie. A, ale szczupak! Widzieliście, jak fajnie wyskoczył? Super ekstra. <laughs> Szkoda, że się nie zapiął. Kolejny maluszek. Ale jest! Zapiął się. <laughs> Ale maluszek, ale maluszek, ale maluszek. Ale chyba coś zjadł ten maluszek. Jaki maleńki. Jaki fajny zarazem. Co ty tutaj masz? Coś zjadłeś? Ha. Fajny, fajny malec. Zjadł coś. Ale poszedł fajnie. No i koniec, zaborek już za mną, ja spakowany. Czas jechać do domu. Efekt dzisiejszych łowów. 3 spławiki na żywca, jeden spławik taki płotkowy, dwa szczupaczki na spinning, chyba były wybrania ze 3 czy 4. No to widzieliście jedno nie wpięte, nie wpiął się. No i na tym zakończyłem dzisiejszą wyprawę. Ja lecę do domu, was zapraszam do subskrypcji na inne odcinki i pamiętajcie o linkach w opisie, tam macie do internetowego sklepu wędkarskiego kod rabatowy. Trzymajcie się, cześć!